Cześć moi drodzy, tu Ela z plaży w Maderze, na Maderze. Słuchajcie, to jest już kolejny dzień, wracamy do domu, ponieważ plażowanie się skończyło. Teraz musimy iść, um, będzie pranie, sprzątanie, przygotowanie się do wyjazdu. A chciałam się tylko napomnieć, bo wybieramy się na autokar. Wczoraj stwierdziłam, że dobra, idziemy na pieszo. Szliśmy na pieszo. Troszeczkę mniej niż połowa drogi i mówię, nie, no nie dam rady, nie chce mi się już iść. I złapałam stopa, była chyba dwudziesta pierwsza jakoś tak. I taki chłopak się zatrzymał z dziewczyną. Okazało, że to turyści zapomnieli oddać kluczy poprzedniemu właścicielowi um, Airbnb i jechali mu oddać. I ja ich złapałam i mnie podwieźli pod sam dom. A my tylko sześć minut drogi, bo wiecie, trochę przeszłam. Także było bardzo sympatycznie i szybko. No i dzisiaj stwierdziłam, że jednak, dobra, nie będę się zmuszała. Eee, nie, jestem może mało siły, ale jakoś mi się iść nie chce za bardzo na, na górę, na wspinać. Więc pójdziemy teraz. Muszę kupić trochę oleju, bo zostało mi jeszcze kilo mąki i chcę zrobić kolejne naleśniki. I, i co? I koniec tego dnia. Także pewnie widzimy się z domu, będzie pranie, gotowanie i przygotowanie się do wyjazdu, bo za e, niedługo wyjeżdżam. Więc na razie żegnam Was tym pięknym widokiem i widzimy się za chwilę. Ostatni raz widzę ten e, widok, bo przez e, jutro nie będę wychodziła w ogóle z domu. Mam trochę sprzątania, przygotowania się do wyjazdu. Także ja się wybieram na górę. Powiem wam szczerze, nie chciałam mojej dzieci nadwyrężać, ale ja miałam ochotę przejść się. Pomimo tego, że jest bardzo ciężko pod górę i jest godzina drogi, to chciałam ostatni raz mieć ten piękny widok i przejście tą górą strasznie wysoką, bo dla mnie tylko jest czysta przyjemność, a jeszcze aż tak bardzo późno nie jest. Fajna pogoda, troszeczkę, wiecie, po południu już nie jest aż tak bardzo gorąco. Dam moim dzieciom po pieniądze, sami sobie wezmą busa. Mam tylko nadzieję, że się odnajdą, bo zawsze ja przyciskałam stopa, gdzie mają wysiąść. Jeszcze przyznam, że ja nie mam internetu, mam cały czas włączony tryb avion, czyli tryb samolotowy, czyli się do mnie nie wolno dzwonić. Ufam, że się odnajdą i też ich trochę, wiecie, nauczę na przyszłość, żeby obserwować, które przystanki. Moi dzieciaki mają internet w telefonie, więc jak się zgubią, to mam nadzieję, że sobie włączą G P S a. Niektórzy powiedzą, Boże, jaka matka, dzieci same za granicą, bez języka. Ale wiecie, ja je puszczam na głęboką wodę, niech się uczą.
Niech się uczą dojrzałości i odpowiedzialności i docenienia tego, co rodzice dla nich robią. Teraz idę, patrzcie, piękny widok. No jest ślicznie. Dla mnie to jest przyjemność, słuchajcie, to nie jest męczarnia. Jest męczarnia w pewnym momencie, bo jest ciężko, ale że jest piękna pogoda. Ja uwielbiam chodzić, a wiem, że to będzie mnie czekało dużo sprzątania w domu, więc trochę też zasłużyłam trochę przyjemności dla siebie. A dla mnie chodzenie właśnie w słońcu, wiecie, jest tak nie aż tak bardzo palące słońce, ale jest przyjemnie. To jest też czysta przyjemność. Kupiłam jeszcze litr oleju, bo, e, bo muszę zrobić jedno ciasto i jeszcze są kilo mąki, więc chciałam upiec naleśniki. Będziemy mieli do, na lotnisku, gdyż śpimy na lotnisku znowu, bo mamy wcześnie samolot. I co? Ja jestem zadowolona. Wiem, że jak do, do, do domu, dojdę do domu, to jeszcze będzie słońce. No bo wczoraj się bardzo późno, bardzo późno się wczoraj wybraliśmy z plaży. Byliśmy z samego zachodu słońca, a teraz jest przyjemnie. Słońce grzeje, ale nie pali. Jeszcze energię mam, więc tyle dobrego. A moje dzieciaki tam pewnie gdzieś, patrzcie. Stąd widać ten przystanek autokarowy. Te właśnie kolorowe daszki to są, pod nie podjeżdżają autokary. To jest ten plac. Tutaj na plażę się idzie, więc oni za chwilę będą siedzieli w autokarze. A ja już zmierzam do domu. Powiedziałam, zobaczymy, kto pierwszy w, w domu. Jak mi się będzie nudziło, słuchajcie, wezmę stopa i zaskoczę. Ale na razie mi się nie nudzi. Miło mi się z wami czas spędza. Sama nie jestem. I robię to, co lubię. Lubię chodzić. Lubię chodzić, lubię spędzać energię moją, więc no, trochę spokoju. <laughs> Nie ma narzekania, że po co mam łazić, że po co, gorąco, zimno i tak dalej. Jak się jeszcze, mówiłam, jak się, jak się znudzę, to wezmę sobie stopa. Dobra. Patrzę na widok, a ja się wspinam dalej. To jest przecież, no na trochę. Sami ludzie chcą, żebym wzięła ich na tego, na stopa. Sami się proszę, żeby mnie wzięli. O, może tak. Ale nie, ja na razie dzielnie zmierzam do góry. No, super pogoda. Ten wiatr jest taki orzeźwiający, wiecie? Po prostu jest idealnie. Hmm. Idealnie. Na razie.
Moi drodzy, żebyście zrozumieli, jakie to jest nachylenie, to zobaczcie, ja mam od ziemi tyle. I w ogóle się nie mogę wyprostować, bo będę leciała do tyłu. Także patrzcie, jak moje nogi są. To jest takie mm, kilka takich podejść. Jak widzicie, nie mogę się nawet wyprostować, bo bym pojechała do tyłu. A ziemi po prostu mogę dotknąć w ten sposób, bez problemu. A wyprostować się nie mogę, bo jest, bo jest taki spad. Jak się schodzi albo wchodzi, to się właśnie trzeba iść takim nachylonym. Bo jak się wygniecie, to po prostu polecicie do tyłu. A jak się schodzi, to też trzeba być wygiętym do tyłu. Wiecie, żeby nie zlecieć, nie? Bo nie możecie się wyprostować do, do, yy, do linii horyzontu. O! A wy jesteście ustawiono, ustawiłam was prosto na moim, na mojej torbie, żebyście po prostu widzieli tą perspektywę. Żebyście zrozumieli ból i niechęć do wchodzenia właśnie tutaj na, na, po tych górach. Także to właśnie Madera. Najlepiej się wchodzi tyłem, schodzi się ciężko, wiecie, musicie blokować nogi, a przy wchodzeniu muszę być cały czas nachylona. To ja idę dalej i widzimy się już z góry, ok? Moi drodzy, włosy związane, to znaczy, że zaczyna się pod górkę. Ja nadal idę i sapię. Podziwiacie pięknie widoki za mną. U. Chciałam trochę nadrobić, bo wiecie, robiłam wam nagranie, jak było pionowo. Musiałam trochę podbiec, ale trochę straciłam siłę i żałuję, że nie wzięłam chociaż małe butelki wody z moich dzieciaków torby. Przydałaby się teraz. Hmm. Niedługo będzie połowa drogi, za, za dziesięć minut mi się wydaje. Więc muszę się pospieszyć. Wiesz, na pewno nie będę przed dziećmi w domu, ale chcę być jakiś taki, wiecie, niedługi czas. I chcę ich skontrolować, czy są tak odpowiedzialni, że jak przyjdą pieszo do domu, to się wykąpą. Wykąpą? Wykąpią chyba się mówi, nie? Czy wezmą prysznic? Bo powiedziałam, żeby... Właściwie też na plaży. Zapytali się, czy musimy wziąć się prysznic, bo się myliśmy pod prysznicami na basenie. I powiedziałam, że tak musicie. A teraz zweryfikujemy, czy mają dobre uszy i mózg dobrze funkcjonuje, że łączą kropki tak zwane. Uff. Okej. O, wiecie co? Tu jest taki zbiornik z wodą. Tu taki sam, zaraz wam pokażę. O, macie rację. Teraz do was mówię i o wodzie i na szczęście tu jest taki zbiorniczek z wodą. Widzicie, oni co jakiś czas mają takie hydranty. Tara. O! Zaraz się napiję. To spuszczę tą ciepłą wodę, bo pierwsza ciepło rodzi.
Oh my god. Jaka ulga. Ale trochę się zwilżę i idziemy dalej. Chociaż nie ukrywam, że jakiś super upału nie ma. Oh my god. Zawsze przyjemniej, chociaż ta woda była trochę ciepła, ale wiecie, takich przystanek. No jest bardzo przyjemnie, poważnie, jest bardzo, pomimo tego, że sapie, jest bardzo przyjemnie. Aż żałuję, że dzieciaki wzięły autokar. Na pewno by mi się podobało, bo aż tak strasznie nie jest ciężko, wiecie? To wszystko kwestia nastawienia. Ja nastawiłam się, że będzie pozytywnie. Okej. Okay. Wspinam się dalej. Wspinam się dalej. To koniec schodów, a potem kolejne. Okej. Widzimy się za chwilę. To jest ten autokar, którym powinnam jechać. <laughs> Nawet pomachałam temu kierowcy, bo mnie poznał. <laughs> Słuchajcie, bierzcie każdy moment swojego chwili, chwili życia na pozytywnie, po prostu. Mnie takie coś cieszy, wiem, że to jest nic. Może, Boże, żyjemy w takim czasach, że masz samochód, możesz pojechać. Nie musisz tak męczyć. Ale wiecie, dla jednego to jest męczarnia, a dla innego to jest przyjemność. I dla moich dzieci byłaby to męczarnia, to się spinać. A ja po prostu idę z uśmiechem na twarzy, bo jest przepiękna pogoda. Korzystam z ostatnich chwil teraz na Maderze. Powiem szczerze, jak tu jestem za długo, to chcę wyjeżdżać. A jak zbliża się moment do wyjeżdżania, to jest mi smutno. O, dopiero tam jest autokar.
Będzie dobrze, słuchajcie. Aż tak bardzo spóźniona nie będę. Dobra, zmykamy dalej. Muszę się teraz pospieszyć, może trochę podbiegnę, żeby nie było, że wiecie, byli dużo, dużo przede mną. A naprawdę niedużo mi zostało. Dobra, ja będę biegła teraz. Bo teraz konkurs z, z autokarem, kto będzie pierwszy. <laughs> A czy wiem, że on wygra, teraz chodzi o czas minutowy różnicy. Dobra, biegniemy. Chciałam tylko powiedzieć, że kto uprawiał sport, jakikolwiek troszeczkę większy niż, wiecie, chodzenie po, płas- po płaskich terenach, to wie, że sport, wysiłek fizyczny właściwie, to nie jest tylko wyłącznie, wiecie, walka z ciałem, żeby po prostu ruszyć tą maszynę do góry, ale to też jest walka taka psychiczna, wiecie, żeby się zmotywować i ruszyć. I właśnie ja mam taki charakter, że po prostu przełamuję swoje, nie wiem, bariery, granice, wiecie, takie break point, że nie mogę, a nie mogę, no to pokażę, że mogę, nie? Żeby sobie właściwie udowodnić, że dam radę, a nie komuś innego, komuś innemu. I znowu mówię, nie zmuszam, bo jak dzieciaki moje nie chciały, zmusiłam je raz i mi się to nie podobało. Dobra, to nie twój styl, każdy ma swój charakter. Chciałam tylko powiedzieć, że tego nie pokazuję, żeby się pochwalić, jaka jestem silna i resist, tylko, tylko dla siebie po prostu sobie to udowadniam, że przełamuję swoje bariery. Wiecie, tak zwane, co mnie nie zabije, to cię wzmocni. Co prawda wchodzenie pod górę my nie może zabić. No kurczę, to wiecie, to w, w kamerze wygląda jak było płasko, ale nie jest. W każdym razie ja już prawie, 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 prawie doszłam. Jeszcze z pięć minut i będę w domu. Także ja się rozłączę na razie. Chcę tylko powiedzieć, że przełamujcie swoje bezsilne um, sytuacje. Przełamujcie, przełamujcie swoje bariery. Nie dajcie się złamać i idźcie po swoje. Ja prawie doszłam do domu i jeszcze, jeszcze tylko taki mały kawałek, kawałeczek pod górkę i będę na miejscu. Oczywiście wiem, że moje dzieci wygrały tą walkę z autokar Mama na pieszo. Tylko teraz zobaczymy, z jakim czasem. A moi drodzy, teraz sam jeszcze ten kawałek. W prawo, w lewo i jestem w domu. Pewnie widzimy się już z balkonu mnie. Na razie.
Moi drodzy, jak widzicie, ja już po prysznicu wykąpana, gotowa do tego wieczoru. Będę teraz robiła kolację moim dzieciakom. Ale wiecie co? <laughs> Jaka historia? Nie uwierzycie, ja przyszłam do domu pierwsza. Pierwsza! Ponieważ e, okazało się, że dzieciaki wyszły przystanek za wcześnie. Właściwie to są dwa przystanki, z których mogę wysiąść. Jeden przy jednej stacji, drugi przy drugiej stacji. Wysiadły przy tym troszeczkę dalszym. I, e, i cześć! I się pytałem, czy ja biegłam, nie? A ja biegłam to może, nie wiem, minutę, bo wiecie, to jednak pod górkę nie, nie za bardzo się biec, ale szłam cały czas szybko. Ja mówię, niemożliwe, że kurczę, naprawdę, słuchajcie, byłam pierwsza. Nawet gdyby ten autokar podjechał z drugiej strony, to też bym była pierwsza. Może byśmy po prostu dojechali w samym momencie. Także nie żałuję, słuchajcie, że poszłam na pieszo. Były w szoku dzieciaki, że ja byłam pierwsza przed domem. I ja też byłam w szoku, że oni byli drudzy. A jeszcze mój syn na mnie czekał na przystanku, powiedział, a czeka na mnie, bo na pewno zaraz dojdzie. To więc na, na, na mnie czeka chyba przez pół godziny. Ja z moją córą już zdążyłam prysznic wziąć, przygotować się, na, nakremować się. Teraz robię kolację i on dopiero wszedł i skończył prysznic. Jestem w szoku, po prostu jestem, jestem rapidos, jestem speed, <laughs> Ela speed. Dobra, ja się z wami rozłączam. E, może ten dzień był taki mały, e, ten film jest taki króciutki, bo się nic takiego nie wydarzyło. E, rano śniadanie, plażing, bawiliśmy się w wodzie. W ogóle jeszcze co, e, jak byliśmy w, na basenie, to wiecie, moja miała gumka taką, moja córka miała taką scrunchie gumkę. E, I ta gumka jej w pewnym momencie zginęła, spadła jej z, wiecie, bo się bawiliśmy tam jeszcze podnoszenie do góry i wrzucenie do wody. I jak one mnie, oni mnie wrzucili do wody, po prostu tak wzięłam ręką, machnęłam i jej gumka spadła z włosów. I szukaliśmy, zapytałam taką panią, czy no, że dać jej takie okulary, wiecie, co się patrzy w wodzie. Chyba przez dziesięć minut szukałam po dnie tego basenu, to nie na ocenie, tylko do basenu wpadło. I nie mogła znaleźć. Ja mówię, dobra, wiecie pani co, oddaję pani te okulary, bo nie mogę znaleźć tej gumki, nie? I ja mówię do tego, tego jej dziecka, mówię, ale jak ty znajdziesz, to wiesz, kogo, komu podać, nie? Słuchajcie, odwracam się, żeby wyjść z basenu, a ta pani mówi, ta gumka, ta gumka? A ja w szoku, mówię, słuchajcie, znalazła, bo ona wzięła okular na siebie, zanurzyła się dwa razy i znalazła tą gumkę natychmiast. I potem się mówię, do moich dzieciaków się śmiejemy, że wiesz, pewnie miała pod nogą. Jakbyśmy poszły, to ona wtedy powiedziała, że znalazłam tą gumkę, żeby było, że oto ona znalazła, nie? Ale ja po prostu nie mogłam uwierzyć. Zanurzyłam się, pływałam cały praktycznie basen powolutku, powolutku, wiecie, prze, e, przezumowałam, przeskanowałam i nie było tej gumki. No i teraz słuchajcie, ja wychodzę z basenu, a ta pani mówi, a ta gumka?
Super, sobie, ale jesteś super, jestem, oh my god, jestem pod wrażeniem. No, także taka przygoda dzisiejszego dnia, yy, przygody z gumką. I teraz mówię o tej gumce i tak właśnie wiesz, nie mam, nie mam na nadgarstkach, nie mam na włosach, bo brałam prysznic i się zastanawiam teraz, gdzie jest ta gumka. Idę szukać, bo nie to, że znalazłam, a teraz znowu zgubiłam. Dobra, ja się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie, że ze mną jesteście, że mnie wspieracie i widzimy się już w kolejnym filmie. Ja widzę, że to mam dekolt trochę, wiecie, zaróżowiony. Jutro co prawda nie będzie opalania, jutro nie będzie plażowania. Na razie takie mam plany, bo y, jutro będzie dużo pracy, chociaż nie ukrywam, że teraz zrobię y, jedno pranie, żeby było gotowe, a jutro kolejne pranie, żeby wiecie, przy akcelery przyspieszyć pracę y, do przygotowania się do wyjazdu stąd. No i cześć. Jak będzie nam się chciało pójść na dół, to pójdziemy, jak nie, no to nie zobaczymy. Na razie nam się nie chce, bo jesteśmy po prostu wyczerpani tym dniem, ale to był idealny czas, żeby wrócić do domu. Słoneczko jeszcze świeci, jeszcze nie jesteśmy spadnięci jak wczoraj i mamy dobre humorki. Przynajmniej ja. Przynajmniej ja. <laughs> Dobra, widzimy się wkrótce, nie przedłużam. Na razie, cześć!